Super jedynkę w kategorii Super Album otrzymuje Ewa Farna. Brawo!
Ewa Farna, zapraszamy Ewę, zapraszamy zespół. Wielkie brawa, radość. Włodek Pawlik wręcza super jedynkę, pamiątkowy dyplom.
Dzień dobry Państwu, ja strasznie dziękuję. Ja myślałam, że nie będę ryczeć, ale to jest najlepsza nagroda, którą mogłam dostać za płytę, która wznikła, powstała totalnie od serca z moim zespołem i za to strasznie dziękuję. Mega.
Gratulujemy Ci, Włodkowi, dziękujemy serdecznie. Dzięki, Włodku, że jesteś z nami. Ewa płacze, ale to są łzy radości.
Jeszcze chciałam, ja wiem, że to jest patos, ale powiem, bo dziękuję moim rodzicom mega, <laughs> którzy są ze mną i dzięki którym ja tutaj jestem. Dziękuję zespołowi i managementowi. Leszek, Michał, Karusia, Damian. Dziękuję bardzo. Bardzo i mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić.
Włodku, dziękujemy Ci serdecznie.
Wow!
Dziękujemy pięknie.
Jejku, Pani Ewo, niech pani nie płacze, ja panią tak uwielbiam.
Ale jestem gówniarą, proszę na ty mówić, no.
O, Ewka, hej, super. Szał, zrobisz sobie ze mną sweet focie, taka zapłakana, jesteś taka super.
<laughs>
Ja po prostu pasjami słucham cały czas twoich przebojów różnych. Naprawdę uwielbiam, wiesz co, szklanka wody. Nie ma wody na pustyni i ten dziwny jest ten świat. Genialne, genialne.
Tak, napisałam 2 tygodnie temu, tak.
No, a co dzisiaj popełnisz? Super sweet focia.
Popełnię 2 utwory.
Aha.
A że co?
A powiesz jakie?
Znak i Tajna Misja, premiera nowego singla.
O, znak to coś o prawie jazdy jest pewnie.
Tak, na pewno.
Nie wiesz co, bo tego nie pamiętam, ale słuchaj, zaśpiewaj, to ja sobie potem na pewno przypomnę, a potem zapomnę, bo tak mam z piosenkami, ale wiesz, śpiewaj, super ci to idzie.
Dziękuję.
Dzięki.
Ewa Farna. Łzy radości na estradzie opolskiej. Ewa Farna w medleju.
Idę sobie pustą drogą, życie żyje obok mnie. O, o, czuję, że donikąd patrzę, w cieniu stoją buty, widzę je jakby przez mgłę. O, o, kto to, co to, kto powie, co dziwnego dzieje się? Tańczą nagle w krąg, a ja płaczę, mogę
Uciec stąd, majaczę, tańczą nagle w krąg. Ze szczęścia płaczę, nie chcę uciec stąd, majaczę. To mój znak, chcę żyć tak, to mój znak, chcę żyć tak, to nasz znak, chcę żyć tak. Nie chcę uciec stąd, więc zatańcz ze mną. Przed nami nasz nowy singiel letni, Tajna Misja. Bosko tak było nam, czy to nie mogło trwać? Nagły deszcz i już wiesz, ktoś nie znosi nas. Diabeł stróż wtrącił się i wszystko jest nie tak. A co w niej jest, co w niej jest, czego nie mam ja? Blask i mrok, pogubiona w snach. Blask i mrok, co więcej miałam dać. To moja tajna misja. To jest mój cel. Ja muszę cię odzyskać. Czy wystarczy chcieć? Zdradzisz mi, powiesz jak mogę zdradzić ja. Chyba nikt nie zna mnie, ja do końca gram. Oto ja, cała ja, ja nie dam zabrać cię. Więc czytaj to z moich ust, ja nie poddam się. Blask i mrok, pogubiona w snach. Blask i mrok, co więcej miałam dać. To moja tajna misja. To jest mój cel. Ja muszę cię odzyskać. Czy wystarczy chcieć? Moja tajna misja. Moja tajna misja.
Moja tajna misja. I Opole razem! To moja tajna misja. To jest mój cel. Ja muszę cię odzyskać. Czy wystarczy chcieć? Czy wystarczy chcieć? No, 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 no. To moja tajna misja. Wystarczy tylko chcieć. Dzięki wielkie, Opole! Ja mam teraz...
Ewa Farna.